Nierówności wielomiany. Polecenie brzmi oczywiście rozwiąż taką nierówność. Tutaj mamy prostą sprawę, dlatego że mamy postać iloczynową, a każdą nierówność rozwiązujemy na początku jak równanie, czyli każdy z tych czynników muszę przyrównać do zera. Tutaj będziemy mieć dwa rozwiązania, x równa się minus trzy oraz x równa się trzy. Z drugiego nawiasu będziemy mieć minus jeden i z trzeciego nawiasu będziemy mieć dwa. Co jest ważne teraz w nierówności wielomianowej? Sprawdzam tak zwaną krotność. To są wszystkie pojedyncze pierwiastki, czyli one nie pojawiają się nam tutaj podwójnie. I to jest bardzo ważne teraz w, w rysowaniu krzywej tego, tego wielomianu. Zaznaczamy sobie na osi liczbowej. I teraz będę chciała rysować krzywą i żeby narysować ją, muszę sprawdzić, czy będziemy ją rysować od prawej strony z góry, czy od dołu. I teraz sprawdzamy współczynniki przy najwyższej potędze. No tutaj mamy przy x do kwadratu to jest jeden, potem w drugim nawiasie mamy jeden x i w trzecim nawiasie mamy jeden, czyli to jest wartość dodatnia. Jeśli jest wartość dodatnia, to ja będę rysowała moją krzywę z prawej strony od góry. Jeśli to są pojedyncze też pierwiastki, to wiem, że one będą nam przechodzić, ta krzywa będzie przechodziła przez te pierwiastki, czyli idziemy zasadą od góry i przez wszystkie te pierwiastki będzie nam ta krzywa przechodziła. Teraz będziemy odczytywać przedział. Nas interesuje, żeby wszystkie te wartości były mniejsze lub równe zero. Mniejsze, czyli one są pod osią. No to to jest ta część wykresu, łącznie z tym, co jest na osi tutaj. Czyli rozwiązaniem naszej nierówności będzie przedział domknięty od minus trzy do minus jeden, suma od dwóch do trzech. W tym przykładzie znowu mamy postać iloczynową, czyli łatwość w wyznaczaniu pierwiastków, bo każdy z nawiasów przyrównuje do zera, czyli w pierwszym będzie zero, jeśli tutaj będzie trzy. Tutaj przyrównam do zera, czyli przeniosę sobie x do kwadratu na drugą stronę, czyli tutaj będę mieć minus dwójkę oraz dwójkę. I w trzecim nawiasie będę mieć x kwadrat odjąć trzy Czyli po przeniesieniu będę mieć x do kwadratu równa się trzy, czyli tutaj rozwiązaniami będzie, będą minus pierwiastek z trzech oraz pierwiastek z trzech. Kolejny krok to jest sprawdzenie, czy nie powtarza nam się jakiś pierwiastek, czyli tak zwana krotność. No tutaj mamy pojedyncze te pierwiastki, czyli ich jest pięć. Wszystkie będziemy zaznaczać teraz na osi. Najmniejszym jest minus dwa, potem jest minus pierwiastek z trzech, potem mamy pierwiastek z trzech, dwa i trzy. Mam nadzieję, że dobrze uporządkowałam. I teraz będziemy sprawdzać współczynnik przy najwyższej potędze w tym wielomianie. Czyli tak, tutaj mamy jeden, tu mamy minus jeden i tu mamy jeden. I jak przemnożę te współczynniki, to wartość tego współczynnika jest minus jeden, jest ujemna. Co to oznacza? Że ja będę teraz prowadzić krzywą od dołu. Skoro wszystkie pierwiastki są pojedyncze, to ta krzywa będzie nam po prostu przechodzić przez te wszystkie pierwiastki. Teraz będziemy odczytywać przedział. Nas interesuje wszystko mniejsze od zera. Mniejsze od zera, czyli ostra nierówność, czyli na pewno kółko otwarte. I mniejsze od zera są pod osią liczbową, czyli są to te przedziały, czyli od minus dwa do minus pierwiastek z trzech, suma od pierwiastek z trzech do dwóch oraz przedział od trzech do plus nieskończoności. Kolejny przykład, gdzie mamy postać iloczynową, czyli każdy z nawiasów przyrównujemy do zera. Ten pierwszy to będzie trzy, tutaj będzie minus jeden. Ale uwaga, nowość jest taka, że tutaj mamy stopnia drugiego do drugiej potęgi, czyli ten pierwiastek powtarza się nam dwa razy, czyli będziemy pamiętać przy rysowaniu krzywej, że tutaj musi się nam ta krzywa odbić. Dobrze, no to zaznaczmy na osi liczbowej te dwa pierwiastki, minus jeden oraz trzy. Kolejny krok to sprawdzanie współczynników. No tutaj mamy jeden, czyli współczynnik jest dodatni, jeszcze podniesiony do kwadratu i jeden, czyli na pewno nasza krzywa będzie szła z góry. Ok, tylko uwaga, tutaj przy trójce na pewno krzywa musi się nam odbić, bo taka jest zasada. Jeśli jest parzysta krotność pierwiastków, odbija się krzywa, czyli zaczynam od góry, nie przechodzi, tylko odbija się i ciągnę dalej. Teraz będziemy odczytywać yy, przedział. Nas interesują wszystkie tutaj wartości yy, większe lub równe zero, tak zwane nieujemne, czyli łącznie z tymi i tu. Czyli w takim razie mogę zapisać, że rozwiązaniem tej nierówności będzie przedział od minus jeden, nie będę pisać do trójki, bo jest włącznie z trójką, aż do nieskończoności.
No tu nie mamy już postaci iloczynowej, więc musimy doprowadzić. No są cztery wyrazy, spróbujemy sobie je tutaj pogrupować. Z pierwszych dwóch wyrazów maksymalnie mogę wyciągnąć x do kwadratu, natomiast z pozostałych tych dwóch wyrazów mogę wyciągnąć trójkę. Tutaj muszę przemnożyć przez x, a tu przez minus cztery. No i udało się, grupowanie na pewno tu zaskutkuje, bo mamy takie same nawiasy. I w takim razie tutaj ten pierwszy wyraz muszę jeszcze pomnożyć przez x do kwadratu, potem mam plus trzy. I teraz mam już postać iloczynową, czyli w takim razie możemy już przyrównać do zera. Tutaj pierwszym pierwiastkiem będzie cztery. Tu jak przyrównam do zera, to okazuje się, że mam minus trzy, czyli tu jest sprzeczne. Czyli w takim razie tutaj będziemy mieć tylko ten jeden pierwiastek. O, tutaj nie mamy, ale zasada rysowania krzywej jest taka sama. To znaczy sprawdzam współczynnik przy najwyższej potędze. No tutaj mam jeden, czyli rysowanie naszej krzywej idzie od góry z prawej strony. To jest jeden pierwiastek pojedynczy, czyli przechodzi. I teraz odczytuję przedział. Wszystko to ma być większe od zera, czyli posiadać wartości dodatnie, czyli bez tego nad osią, czyli rozwiązaniem będzie przedział od cztery do nieskończoności. W piątym przykładzie możemy wyłączyć przednawias x do potęgi czwartej, bo znowu nie mamy iloczynu. Tu trzeba przemnożyć przez cztery x do potęgi drugiej, a tutaj minus jeden. Mamy postać iloczynową, przyrównuję do zera. Z tego pierwszego mam zero, a tutaj no, najprościej jest po prostu przenieść jedynkę, podzielić przez cztery i co do kwadratu daje jedną czwartą, no minus jedna druga oraz jedna druga. Mamy trzy pierwiastki, a mogliśmy mieć tak naprawdę sześć, ale mamy, yy, mamy yy, trzy. Minus jedna druga, zero oraz jedna druga. Każdy z tych pierwiastków tutaj, no może każdy, nie każdy, te są pojedyncze. Natomiast tutaj, uwaga, jest x do potęgi czwartej, czyli to zero pojawia się cztery razy, czyli parzystą krotność, czyli tutaj, uwaga, musimy przy rysowaniu krzywej odbić, bo taka jest zasada. Dobrze, narysujemy sobie. Sprawdzając oczywiście współczynnik. Współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni, czyli w takim razie rysujemy od góry. Tu nam przechodzi, bo to są pierwiastki pojedyncze, natomiast zero jest parzysta krotność, czyli odbijamy i idziemy. Ok. I teraz będziemy odczytywać przedział. Co nas interesują? Wartości mniejsze lub równe zero, czyli niedodatnie pod osią, łącznie z zerem.
Czyli rozwiązaniem będzie przedział domknięty od minus jednej drugiej. Nie piszę do zera i zera do jednej drugiej, bo zero również wchodzi, czyli będzie do jednej drugiej. Tutaj również nie mamy postaci iloczynowej i co więcej, nie widzę, żebyśmy mogli w ogóle to pogrupować. Dlatego szukamy potencjalnych pierwiastków w dzielniku wyrazu wolnego. No to to są oczywiście te liczby, które tutaj wypiszę z plusem i z minusem. No i cóż, i sprawdzamy. Sprawdzamy każdy po kolei. Ja już sobie pozwoliłam sprawdzić od jedynki, od dwójki mi nie wyszło zero, ale podstawiając, jeśli to potraktuję oczywiście jako wielomian trójkę, to mam tak, trzy razy trzy do trzeciej, czyli dwadzieścia siedem, minus cztery razy trzy do drugiej to jest dziewięć, minus trzynaście razy trzy odjąć sześć, to mam osiemdziesiąt jeden minus trzydzieści sześć minus trzydzieści dziewięć minus sześć, daje mi zero. Skoro tak, to wiem, że ten wielomian trzeciego stopnia dzieli się bez reszty przez taki dwumian x minus trzy. I najszybciej oczywiście będzie mi teraz znaleźć pozostałe pierwiastki metodą Hornera. Czyli tutaj wpisujemy pierwiastek i tu spisujemy współczynniki naszego wielomianu. Przy stopniu trzecim stoi tutaj trójka, przy stopniu drugim jest to minus cztery, przy stopniu pierwszym to jest minus trzynaście i wyraz wolny minus sześć. I oczywiście zasada jest taka, że tutaj spisujemy i działamy. trzy razy trzy to jest dziewięć, dodać minus cztery, czyli pięć. Teraz mam trzy razy pięć to jest piętnaście, minus trzynaście to jest dwa. I trzy razy dwa to jest sześć, minus sześć to jest zero. Musi wyjść zero. Czyli tu mam resztę, tu pierwszy, pierwszy stopień, tu drugi stopień, czyli wiem, że mogę rozpisać to jako trzy iks do kwadratu plus pięć iks dodać dwa i oczywiście koniecznie pomnożyć przez ten dwumian. I dopisujemy większe od zera, bo ja roz-, zrobiłam rozkład na czynniki. No to tak, z tego mam x równa się trzy, natomiast z tego liczymy deltę. Delta to jest pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć, minus cztery razy trzy razy dwa, dwanaście razy dwa, dwadzieścia cztery, wychodzi nam jeden, czyli mamy jakieś tutaj pierwiastki. Minus b, czyli minus pięć, minus pierwiastek z jeden to jest jeden, przez dwa razy trzy to jest sześć. Minus sześć przez sześć to jest minus jeden. I drugi pierwiastek minus pięć plus jeden przez sześć, czyli minus cztery przez sześć, skrócimy minus dwie trzecie. Zostaje nam teraz narysowanie krzywej, bo to jest rozwiązanie oczywiście nierówności. Zaznaczamy te pierwiastki. Trójkę, minus jedynkę i minus dwie trzecie. Czyli mam tak, minus jeden, minus dwie trzecie i trójka. Sprawdzamy, czy one się tutaj powtarzają. No nie mogą się powtarzać, bo to są trzy pierwiastki wielomian stopnia trzeciego, czyli powtórzyć się no, nie mogą, prawda, bo maksymalnie może być trzy rozwiązania. I współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni, mowa jest o tym, czyli krzywa idzie z prawej strony, wszystkie pierwiastki pojedyncze i przechodzi nam. I odczytujemy przedział. To wszystko ma być większe od zera, czyli nad osią, bez tych punktów. Czyli rozwiązaniem nierówności będzie przedział od minus jeden do minus dwie trzecie, suma od trzy do nieskończoności. I zapraszam na kolejne filmiki.